Ale piździ!
A pamiętasz, jak rok temu było w Hiszpanii?
A, Marbella. Dobra, ludziska, jesteście gotowi na nowy dzień? Bo ja tak. No, takie klimatyczne uliczki, już mi się podoba. My jesteśmy w samym centrum Marbelli. W samym centrum. Ale najważniejsze co? Najważniejsze to jak najszybciej nogę wmoczyć do morza i się pokąpać i poopalać. Dzisiaj długo spaliśmy. Teraz już jest jakaś 11, ale dziś sobie pozwoliliśmy. Będziemy na razie tutaj spacerować i zwiedzać w okolicach. Kawa z rana jak śmietana, musi być. Mimo że jest tutaj drogo, to akurat kawusia średnio jest 2 razy tańsza <laughs> niż w Polsce. Naprawdę jedną z najbardziej fascynujących rzeczy w Hiszpanii jest to, że na plażach co pół kilometra są zajebiste drążki i cały czas ludzie trenują. Ja myślałem, że to tak tylko w Barcelonie jest, bo kiedyś byłem i widziałem, że tam właśnie bardzo dużo na plażach, na wybrzeżach właśnie są drążki, ludzie ćwiczą, ale teraz jesteśmy daleko od Barcelony i widzę, że tak samo to wszystko wygląda, bo to już są drugie drążki, które widzę w ciągu 1 kilometra.
Zapraszam Was na tour po Marbelli.
Marbella to małe hiszpańskie miasteczko położone na wybrzeżu Costa del Sol, które otaczają piękne plaże, góry i luksusowy styl życia. Jest to najczęściej wybierane miejsce wśród Polaków i wcale się nie dziwię, bo już w kwietniu pogoda pozwala wskoczyć do wody, opalać się czy chodzić na krótkim rękawku. Promenada w Marbelli, znana jako Paseo Marítimo, to malownicza trasa wzdłuż wybrzeża, która ciągnie się przez kilka kilometrów. My wybraliśmy się tą trasą do Puerto Banús. Jest to ekskluzywna część miasta, słynąca z luksusowej atmosfery. Jest znana z portu jachtowego pełnego spektakularnych łodzi, ekskluzywnych butików znanych projektantów oraz ekskluzywnych restauracji i klubów. W tym miejscu lubi się zatrzymywać Conor McGregor.
Starówka Marbelli to zupełnie inny klimat. Bardzo piękne i kolorowe uliczki, kwitnące, pachniące kwiaty, które rosną dookoła wszędzie, nawet na ścianach. Mnóstwo restauracji, uśmiechnięte, szczęśliwe życiem ludzi. Wystarczy przypomnieć sobie starówkę Marbelli, jak od razu się chce wrócić do Hiszpanii. Jednym słowem, Marbella ma coś w sobie, skoro my już tam byliśmy 3 razy. Nie jest też to miejsce z tańszych. Za drinka my płaciliśmy około 13 euro, za danie główne 15-20 euro.
Trafiliśmy na bardzo dobrą pogodę, jak na koniec marca, początek kwietnia, bo codziennie mamy w dzień tak pod 30 stopni, a wieczór, teraz, która mamy 20?
24 stopnie.
24 stopni i to już jest 20 godzina, nie? Widać, jestem czerwony. Ja dzisiaj śpię na stojąco. Co to jest?
<laughs>
5:30 na zegarku. Jestem spalony na maksa. W ogóle nie spałem i dzisiaj ciężka wyprawa do Caminito del Rey. Szczerze, z chęcią bym sobie odpuścił, no ale jednak to jedno z najbardziej pięknych widoków, które można zobaczyć, które są bardzo polecane. Były i naprawdę chcę tam być. No nie mam wyjścia, już tam jedziemy.
Kawusia na otwarcie dnia, też na otwarcie oczu, najlepiej cappuccino, trochę autkiem, trochę busem, 60 km do Malagi i następnych 60 km pociągiem do Caminito del Rey. No i jesteśmy na miejscu. Voila!
Dobra, na wyprawę zdążyliśmy. Teraz jeszcze 5 minut i lecimy. Słońca za dużo nie widać, także szczęście mi dopisuje. Yo.
Caminito del Rey to jest jedna z najbardziej polecanych przeze mnie osobiście wycieczek, którą trzeba odbyć. Koszt takiej wycieczki możecie zobaczyć w aplikacji Get Your Guide. Zazwyczaj w tej aplikacji wykupujemy wycieczki, wpisujesz miejsce, w którym jesteś i widzisz, jakie są atrakcje w tym miejscu.
Ty wyglądasz jak robotnik, jak masz tą pomarańczową bluzę.
Kosztowała ta wycieczka pewnie jakieś 30 euro, z tego co pamiętam, i naprawdę jest warta swojej ceny. Naprawdę są bardzo niesamowite widoki. Zobaczyć Caminito del Rey równoznaczne jak zobaczyć Wielki Kanion. Nigdy w życiu Wielkiego Kanionu nie widziałem, dlatego mówię. <laughs> Wycieczka trwała około 2 godziny. Dostajecie kask na głowę, żeby wam tam żaden kamieniek nie spadł, dlatego zalecam ten kask nie zdejmować. Przewodnika, który wam wytłumaczy całą historię i najważniejsze aspekty tej wyprawy. Gada po angielsku, także go nawet nie słuchałem, ale moim zdaniem pewnie jedna z najlepszych atrakcji, jaką można mieć, będąc w Marbelli lub Maladze.
O, Polaroid, zrobimy sobie fotę? Tak. Mówiłem, że Polaroid to jest super sprawa. Bo dzięki mu mamy pamiątkę z wyjazdu. Tutaj akurat starówka bardzo piękna, to raz, a dwa, widzicie te kwiaty? Nie wiem, czy to są one, czy może to taka klumba na przykład. Ale pachnie przepięknie, naprawdę, ta starówka po prostu kwitnie taką wiosną.
Znaleźliśmy taką piękną miejscówkę. Akurat w środku staróweczki, pod drzewem. Romantiko, wszystko jak ma być. Póki czekamy na kolację, to pogramy w taką grę, żebyście mogli nas bardziej poznać i też jednocześnie więcej o sobie się dowiemy. Czyli ja zadaję po jednym pytaniu, ja zadaję Julii pytanie, tak samo odwrotnie. Tak będziemy grać, dopóki nam nie przyniosą naszą kolację. Ile lat miałaś pierwszy pocałunek, taki prawdziwy, z językiem?
Wydaje mi się, że to było w szóstej klasie podstawówki, czyli miałam
13? Coś takiego? 6, 7, 8, 9.
chyba mniej.
12 lub 13 lat, tak?
No chyba 12-13.
No dobra, no to 12 lat pierwszy pocałunek.
Tak. To chciałabym, żebyś wymienił dwie rzeczy, z których jesteś z siebie najbardziej dumny.
Dwie rzeczy, które no to jest na pewno pierwsze wydarzenie, że się odważyłem wyjechać z kraju. W sensie, że po prostu pojechałem w świat, czyli przeprowadziłem się do Polski sam i to w ogóle po prostu od tej pory zaczęło się całe moje życie. A druga rzecz to walka famemma. To naprawdę było wydarzenie, które to jest tak jednocześnie i strach, i satysfakcja, i ekscytacja, bo nigdy w życiu nawet nie myślałem, że w moim wieku będę mógł zawalczyć w klatce, a to dla faceta naprawdę jest bardzo znacząca rzecz. Mi normalnie ślina już taka leci. I pamiętaj zostawić suba.
I napisać komentarz.
Dobra, moje pytanie to co byś wybrała? $1 000 000 na teraźniejszy czas, według teraźniejszego czasu, tyle ile to jest warte, tyle jest warte, $1 000 000, czy prawdziwą miłość w biedzie? Ale miłość prawdziwa, chłopak według twoich wyobrażeń za ciebie by oddał życie. Tak to odczuwasz.
A czy to $1 000 000 jest jednoznaczne z tym, że nie spotkam miłości?
Możliwe spotkasz.
Chyba wybrałabym jednak pieniądze. Chyba jednak miłość.
<laughs> Dobra.
Chyba zmieniłam zdanie. Ja sobie myślę, no, że no...
Jeszcze jedna lampka wina i będzie na pewno miłość.
<laughs>
<laughs> A tam pieniądze, głównie miłość.
Nie, chyba... Kolejne pytanie. Czy kiedykolwiek na Instastory zakłamałeś rzeczywistość, że tak naprawdę nic się nie układało w twoim życiu, a przedstawiałeś to w zupełnie innym świetle?
W konkretnej sytuacji nie pamiętam, ale wydaje mi się, że na pewno. Na pewno były takie sytuacje, w sumie no, dosyć często nawet tak było, że staram się sobie radzić bardzo, bardzo ciężko, ale na Instagram dodajesz po prostu Tylko wtedy, kiedy masz się dobrze, tak naprawdę ludzie nawet tego nie postrzegają. Wyłączasz telefon i zdajesz sprawę, że ty jesteś w takiej dupie w ogóle, że ci się wydaje, że w ogóle koniec świata nawet się nie mierzy z twoimi problemami. No ale na story po prostu, no co, nie zawsze jakby, teraz ja jestem naprawdę bardzo szczery. Na początku też było tak, że ja nie wiedziałem, nie wiem, po prostu się nie chcę płakać ludziom, jakie to życie jest ciężkie, wiesz. Teraz to po prostu dużo rzeczy przeszedłem i mi się chce nawet powiedzieć o niektórych takich bardzo ciężkich i skomplikowanych sytuacjach, tylko dlatego, że to trochę jak motywacja, że no wszyscy wychodzą z tych sytuacji rano czy późno. I ktoś jak teraz ma naprawdę wielki problem, to on po prostu nie zdaje sobie sprawy, że naprawdę czas mija i nawet może sobie uświadomić, że będzie czas, kiedy będzie przypominał sobie, że aż nie wierzę, że miał tak ciężko, a teraz jest aż tak dobrze.
Przekłamałeś.
Przekłamywałem, tak.
Ale zrobiłem się głodny, idę stawić ziemniaki.
A mogłam wybrać pieniądze.